Siemanko, siemanko, jest bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i obiecałem kiedyś, że zrobię tutorial z monumentów, a dokładnie z tego, gdzie są potrzebne jakie karty, gdzie jakie karty można wyciągnąć i gdzie trzeba powkładać fuzy. Wiadomo, taki tutorial dla początkujących osób w Ruście, a przy okazji taka mała odpowiedź na pytanie, gdzie się najlepiej budować, bo to w sumie wszystko zależy od was, więc taki tutorial. Zaczynajmy i miłego oglądania. No i na samym początku zaczniemy od water treatmentu. Dlaczego? Dlatego, że jest po prostu pierwszy po kolei u mnie na mapie, a ja gram sobie na serwerze Intoxicated, więc jeżeli dalej nie będziecie wiedzieli po tym tutorialu gdzie, co i jak, to zawsze możecie wejść na jakikolwiek serwer do budowania, wpisać sobie noclipa i polatać i posprawdzać. Też polecam, będziecie wiedzieli więcej, jeżeli chodzi o miejscówkę. Teraz tak, na water treatmencie na samym środku mamy takiego badziewiaka. Taki mały budyneczek, gdzie żeby wejść trzeba machnąć sobie taką wajką, wa wajchą. Naciskacie, trzymacie, wchodzicie. Tu będziecie mieli skrzynki, albo i nie, jeżeli ktoś się zbudował. Następnie na górze po prawej stronie użyć jednego fuse'a. Mamy przełącznik czasowy, czyli trzeba sprężyć dupsko, że zanim on się wyłączy. Wychodzimy górą, zeskakujecie sobie na dół i idziecie do drugiego największego budynku, który jest w sumie naprzeciwko, lekko po prawej stronie. Idziecie na sam koniec, wchodzicie po drabince. Niebieska karta się będzie świecić, bo tam odpaliliście z fuse'a, wchodzicie do niebieskiej. Tu są skrzyneczki. Są to militarne boksy i zwykłe boksy, w zależności od tego, jak się zespałnią. A tu będziecie mieli czerwoną kartę, bo wszędzie tam, gdzie jest wejście na niebieską, jest czerwona karta. No i naszym następnym monumentem jest airfield, czyli lotnisko. I to też jest w sumie całkiem y, fajny momencik do lutowania. Chyba jeden z takich, powiem, moich bardziej ulubionych, bo jest prosty jak budowa cepa. Więc wchodzimy sobie do tego oto garażu, nazwijmy to garażem. Hangar, garaż, cholera wie. Przez drzwi. Następnie w prawo. I tu musimy wrzucić jednego fuse'a. Następnie przełącznik znowu czasowy i najszybciej jest się cofnąć, wyjść sobie tutaj. I jeden z punktów najbardziej e, łatwych do odnalezienia. Zresztą od razu jest naprzeciwko, także raczej nikt nie powinien się pomylić. Wchodzimy po drabinie w dół. Idziemy sobie cały czas prosto, nie mam pochodni, więc pewnie wyjadę poza mapę, wiadomo. Tu mamy zieloną kartę, wchodzimy do środka, wszędzie jest ciemno, zimno. W zbrojowni mamy jedną skrzynkę tu po prawej stronie, następnie trzeba odpalić kolejnego fuse'a, który jest zaraz przy drzwiach.
Tu nic nie musicie naciskać. Pali wam się niebieska karta, wchodzicie za niebieską. Tu są skrzynki, tu są skrzynki, tu i tu. Też military boxy i jeszcze tutaj. I tutaj jest czerwona karta do znalezienia. Bardzo prosty, łatwy monument. Wychodzicie byle którymi drzwiami. Wyjście jest w sumie kilka, bo jedno jest od razu naprzeciwko. Kolejne jest tam, jak żeśmy wchodzili. I chyba było jeszcze jedno, ale nie pamiętam. Gdzie tu jest wyjście, bo nie mam żadnej pochodni. Wchodzimy wtedy w miejscu, bo wychodzimy w tych hangarach. Jeszcze jest jedno wyjście tutaj. I tam, gdzie żeśmy byli na samym początku. Tu jest chyba jeszcze jedno, nie wiem. A, tu jest jedno chyba. Nie wiem, zawsze korzystam z tego wyjścia albo tutaj, albo tu przy hangarach, bo jest po prostu naprzeciwko karty, najszybciej wchodzi i tyle. Lecimy z następnym monumentem. I następny monumencik to jest yy, Train Yard. Chyba jeden z najgorszych monumentów. W sensie przeze mnie najbardziej znienawidzony, bo trzeba wszystko odpalać po ukosie i się zawsze z tym męczyć i go ogólnie nie polecam, ale tak go pokażę. Więc zaczynamy od tego, że macie też taki jeden malutki budyneczek jak poprzednio. Z tym, że wchodzimy sobie po prostu dołem. Musimy tutaj podnosić żadnej bramy. Odpalacie sobie przełącznik, to nie jest przełącznik czasowy, po prostu trzeba go machnąć. Następnie musicie przejść przez całego Train Yarda na drugą stronę. Będę to robił powoli, nie na shifcie, żebyście zdali sobie sprawę z tego, że nie jest to tak blisko. A wiadomo, że po monumentach bardzo dużo. Teraz tutaj trzeba wejść na samą górę po schodach. Wlecę, nie po schodach. I przełączyć następny przełącznik, który też nie jest przełącznikiem tak jakby czasowym. To jest jeszcze nic, bo musicie się wrócić w sam środek do tego największego budynku. Teraz pewnie wiecie, czemu nie lubię Train Yarda. Wejść na najniższe piętro najniższej wieży. Włączyć fuse'a. Tu mamy przełącznik. Trzeba włączyć. Halo. Działaj. I coś zepsułem. Ja się zdążył włączyć. Ważne. Jak będziecie mieli przełączone jedno i drugie, to będziecie mogli wejść sobie i do zielonej karty, i tu oddzielnie jest niebieska. Nie ma tak, że za zieloną jest niebieska, tylko możecie wybrać sobie, jak macie tylko zieloną kartę, wchodzicie już się w... Wchodzicie sobie do zielonej, tu macie kilka skrzyneczek. Jak e, macie niebieską, wchodzicie do niebieskiej i za niebieską skrzynką tutaj. Skrzyneczki są tutaj. I tutaj jest tak samo czerwona karta.
No i launch site. Najbardziej popieprzony, największy monument, ale za to odwdzięczeniem się tego, że jest najbardziej popieprzony, jest najwięcej P V P, najwięcej ludzi do niego buduje, jest to, że drop na nim też jest bardzo duży, ale jest też bardzo dużo do stracenia, bo musicie mieć ze sobą zieloną i czerwoną kartę. Zupełnie inaczej niż na wszystkich innych monumentach, bo zwykle jest to zielona i niebieska i czerwoną się wyciąga. Tutaj niestety, ale potrzebna jest już czerwona i zielona, żeby w ogóle na niego wejść. I zaczynamy sobie od tego, że może tak, z samej góry. Po dwóch przeciwnych stronach. Tutaj w tej małej budce oraz tutaj w tym dużym kobalcie. Jak to się nazywa? To jest kobalt, to jest kobalt. Jedynka i dwójka. Są dwa przełączniki. Pierwszy to jest taki o, tutaj. Tu trzeba wsadzić fuse'a. Palić przełącznik. De facto jednym z czasowych. Zresztą wszystkie się restartują, tylko niektóre są takie krótsze, a niektóre powiedzmy, że trwają dłużej, nie są tak jakby czasowe. Czasowy, nie czasowy. Następnie tutaj, tu trzeba wejść za pomocą karty. Teraz jak macie odpalone jedno i drugie, najlepiej, żeby jeden z was poszedł na jedną stronę, drugi na drugą i robić to w dwie osoby, bo żeby przełączyć jedno, pobiec i przełączyć drugie, dopiero wejść do środka, to jest masakra. Następnie czerwona karta. I wchodzicie tędy lub wchodzicie tędy lub po drugiej stronie też możecie wejść z tej strony, z tej strony. Cztery wejścia. Proste. I teraz tak, nie będę przedstawiał, gdzie są jakie skrzynki, bo skrzynek na tym monumencie jest od cholery i jest ich bardzo dużo. Polecam wchodzić od razu drabiną na samą górę. Tu jest jedna skrzyneczka. Przechodzicie samą górą, tędy tu wskakujecie na poręcz. Przechodzicie do windy, włączamy windę. O, mam no clip, ale jadę, ciekawe. Wstacie na samą górę, gdzie winda sobie stanie. Tu. I tu jest jedna zielona skrzynka, a po drugiej stronie jest druga zielona skrzynka. Następnie schodami wchodzimy do góry. O tu. Teraz tak, tu zielona skrzynka. Jest to jeden z nielicznych monumentów, gdzie jest naprawdę kozacki drop, bo macie tutaj i militarne skrzynki, i zwykłe skrzynki, i elitki. I przy helikopterze są, więc opłacalny loot. Teraz jak stąd wyjść? Bo wyjść można na kilka sposobów. Dla hardkorowców wyjście z samej góry, nie pokazałem. Tutaj tyłem. Tu, tu, tu. Schodzicie tu, następnie schodzicie piętro niżej. Wychodzicie oknem. Tędy zeskakujecie po ścianie. Albo po dwóch ścianach, jak kto woli. Jak ktoś nie umie skakać po ścianach, nie polecam tego robić, bo się zabijecie. A drugie wyjście, schodzimy na sam dół. Tutaj mamy przełącznik, jest to Auxiliary power. W każdym bądź razie musicie przełączyć to, żeby wyjść jakimikolwiek drzwiami. Teraz znowu możecie sobie wybrać, którymi drzwiami chcecie wyjść. Naciskacie przycisk, wychodzicie. Jeżeli nie włączycie sobie tamtego zasilania, to nie wyjdziecie żadnymi drzwiami. Następnie mamy military tunnelsy, czyli tunele militarne i tych tuneli strzegą boty. I teraz można tu wchodzić na dwa sposoby. Najbardziej opłacalny jest ten bez kart, aczkolwiek wtedy wyjście macie tam, gdzie... Znaczy, wyjście jest tam, gdzie wejście, więc spodziewajcie się tego, że na bank będzie was chciał ktoś zabić. Albo opcja z kartami i wtedy wyjście macie w trochę innym miejscu, gdzie zwykle nikt tego nie pilnuje. Ale żeby zacząć, sam początek, taki, że musicie zrobić wszystkie boty, jakie tutaj są. Najlepiej jak jeden z was, bo jak robicie to solo, to nawet nie ma opcji, a jak jest was kilku, to najlepiej jak jeden zostaje, coveruje, bo wam tłumaczę, o co chodzi. Pierwsza karta jest tutaj. Karta. Trzeba tu wrzucić fuse'a. Dopóki ten fuse się nie skończy, jeszcze przełącznik czasowy, macie czas, żeby przejść przez całe military tunnelsy, zabić wszystkie boty, jest wcale takie proste, przejść na tą stronę, przez zieloną kartę, palić przełącznik, następnie zabić resztę botów, dojść do niebieskiej karty. Dopiero możecie to robić, więc ja polecam, żebyście zrobili tunele, dopiero kolega wasz z tyłu rzuci wam fuse'a na początku, odpali wam całą machinerię i wtedy dopiero raz, bo nie wchodzicie przez niebieską. Tu mamy piękny przełącznik, też czasowy. Mamy czerwoną kartę i jest to też jeden z nielicznych monumentów, tak jak, tak jak Launch Site, gdzie macie elitarne i elitar-, i elitarne skrzynie na tych półkach i jest nasrane bardzo dużo. Teraz plusem jest to, że wyjście jest tak jakby drugą stroną, czyli tu, tu, tu macie też boty, wchodzicie na górę i wychodzicie tędy. Z tego miejsca, więc możecie na luzie przejść, ale jeżeli chcecie zrobić tunele bez kart, zapomniałem jeszcze o jednym lucie, który, dla którego się te tunele robi. To robicie całe tunele, przechodzicie, nie robicie żadnych botów, nie robicie żadnej karty na samym początku i zbieracie lut, który jest tutaj. Ten lut też można oczywiście zebrać po drodze, jak się robi karty. Ale żeby stąd wyjść, musicie się cofnąć do samego początku, a zwykle boty robi się jakiś tam czas, więc ludzie zdążą przyjść i na was poczekać i też musicie wyjść tędy. I wyjście tędy wcale nie jest takie fajne, jeżeli ktoś na was kampi, bo kampić można tutaj, na górce, tutaj, tutaj i ogólnie wszędzie.
więc wyjście to jest tragedia. I następnym monumentem jest harbor. I harbory są dwa, dwa rodzaje, ale polega to wszystko na tym samym, że potrzebujecie tylko zieloną kartę i harbor używa się tylko po to, żeby wyciągnąć niebieską, bo można niebieską wyciągnąć albo z harboru, albo z satelitek na przykład, albo z Sewer Brancha. Można je kupić na outpoście, ale harbor jest takim najłatwiejszym miejscem do tego, żeby wyciągnąć niebieską kartę. I potrzebujecie zieloną, którą wchodzimy tu. Żeby tu wejść, trzeba na samym dole wrzucić jednego fuse'a, palić przełącznik, sobie drzwiami, wchodzicie na górę, zbieracie zieloną i tutaj macie niebieską kartę, a tutaj zwykle jest skrzynka, albo tu, nawet nie pamiętam. I kolejne miejsce, żeby wyciągnąć niebieską kartę, o którym wspomniałem poprzednio, to satelity. Na satelitach jest dosyć prosto, bo jest tutaj trochę skrzynek na tych satelitkach, jest też przeróbka w, w środku jednej z satelit, a tutaj sobie stoją dwie budy dla psa, K W. Do jednej wsadzamy psa, wchodzimy na zewnątrz od strony przełącznik i tutaj zielona karta, na biureczku leży sobie niebieska. No i Sewer Branch, yy, nie mylić z serwerem. Według mnie jeden z przyjemniejszych monumentów do lutowania i teraz tak. Pierwsze skrzynki można wyciągnąć bez kart i są one tutaj, to akurat o tym powiem. Żeby tu wejść, trzeba zrobić hopki, czyli nie wiem, czemu to jest zalane, ale na tych serwerach do budowy chcę polatać, te monumenty niektóre są zalane, w każdym razie on normalnie nie jest zalany. Trzeba wejść po drabinie, przeskoczyć tu, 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 do góry, tędy, tędy i dostajecie się do skrzynek. Jak ktoś nie umie skakać, nie polecam, bo można łamać tylko wkurzyć. Jeżeli chodzi o lutowanie samego monumentu, tu wrzucamy fuse'a. Tutaj wajcha ma być na zielono, od razu naprzeciwko jak wychodzicie macie tunel, wchodzicie w prawo, światło, zielona karta. Teraz tak, tu są skrzynki, są skrzynki, przechodzicie tędy, tu po prawej macie skrzynkę. Radzę się tu wszędzie rozglądać, bo tu są skrzyneczki porozkładane. Na samym środku jest biurko, gdzie jest niebieska karta, też są skrzynki, przerabiarka. No i następny monument to Power Plant z dwoma kominami. Jeden z fajniejszych monumentów i przyjemniejszych, dlatego że mamy bardzo dużo skrzynek, które są poza tak jakby kartami. Jeżeli o karty chodzi, to będziecie potrzebowali zieloną, niebieską. A jeżeli chodzi o inne skrzynki, to najwięcej jest w tym kominie. Tu są dwie w sumie, najwięcej. Potrzebujecie hazmat. Tutaj macie cztery skrzyneczki, nie potrzebujecie hazmatu. Jedna skrzyneczka jest tutaj w rurze, o tu w tym miejscu. Jedna jest pod ziemią, jeszcze tam jest kilka, ale to nie będę wszystkiego pokazywał. Jak wejść do samego monumentu? Otóż mamy tu jedną budę i tu drugą budę. I teraz tak, najpierw trzeba, trzeba tutaj przy tym żwirowisku przełączyć jeden przełącznik, następnie przejść na drugą stronę, przełączyć drugi przełącznik, przełączyć czasówkę, wrócić się na sam środek i tu w tym dużym budynku macie karty.
Zielona karta jest wejście tutaj i tutaj. Wchodzimy byle gdzie. Tu na stole leży zielona. Tu mamy jedną skrzynkę. Na dole przełączamy następny przełącznik. Będziecie mieli czerwoną poświatę. Najłatwiej to zlokalizować, jak się nie pamięta. Wchodzimy na górę. Tutaj fuzik. Tu skrzyneczka jedna. Tutaj przerabiarka. Tam jeszcze są dwie beczki. Wchodzimy przez niebieską. I teraz tak, na górze. Tu leży sobie czerwona karta, a tu mamy skrzynki. I tyle. No i oil rig. Zaczniemy od małego i tu potrzebujecie niebieską i czerwoną, żeby odpalić boty, czyli zwykle to, po co się tu przypływa. Jeżeli chcecie zrobić też inne skrzynki, to potrzebujecie jeszcze zielonej karty i wiadomo, musicie zrobić boty. Bo każdego piętra strzegą boty. O, tu nam ziomek sobie śpi na przykład jakiś, ale nie mam permisji, żeby go zlutować, a szkoda. W każdym bądź razie robicie boty na piętrze zero, na piętrze pierwszym, wchodzicie sobie na piętro drugie, na piętrze drugim też nic nie ma, robicie boty, następnie wchodzicie na piętro trzecie, one są oznaczone L jeden, L dwa, L trzy i tutaj mamy zieloną kartę, jej nie trzeba robić, ale stoi sobie taka budka, zielona karta i macie cztery skrzynki. Następnie wchodzimy na górę, na piętro czwarte i tutaj, żeby mm, otworzyć sobie dwie zielone skrzyneczki, musicie mieć jednego fuse'a, nie potrzebujecie żadnej karty, po prostu przycisk i tu stoją zwykle dwie zielone skrzynki. No i teraz main event, jak ja to mówię, niebieska karta, tu leży jedna zielona skrzynka, czerwona karta i tu odpalacie skrzynkę czasową. Musicie poczekać piętnaście minut, w międzyczasie przylatują boty duże, które trzeba zrobić. Eee, I po piętnastu minutach, jak uda wam się obronić riga, wyciągacie zawartość z tej piętnastominutowej skrzynki i tyle. No i duży rig. I tutaj, żeby zrobić główną rzecz i główny loot room i piętnastominutową skrzynkę, potrzebujecie tylko czerwonej karty. Jeżeli chcecie zrobić poboczne skrzyneczki, to potrzebujecie całego kompletu. I tak jak poprzednio, trzeba przejść przez piętro zero, pierwsze, drugie, trzecie piętro i czwarte piętro. I na czwartym się zatrzymamy. W sumie to na trzecim się zatrzymamy, bo zszedłem jedno niżej. Tu mamy zieloną kartę. Trzy skrzynki i tu leży zielona karta. Następnie piętro wyżej, czyli na czwartym piętrze mamy fuse'a. Można wrzucić sobie fuse'a, otworzyć drzwi, pewnie nie będą działać, one się często bugują. Tu są beczki i skrzynki, chyba, z tego co pamiętam, tak, tu chyba była jedna skrzynka. Tutaj niebieska karta, dwie zielone skrzynki tu i dwie zielone skrzynki tu. Wchodzimy na samą górę.
I tu za czerwoną kartą nieraz jest bot, nieraz go nie ma, więc trzeba jeszcze zabić jednego bota. Tu mamy skrzynki, tu i tu. Skrzynki militarne i elitarne. I do tego piętnastominutowa skrzynka jest w tym miejscu, którą jak odpalicie, to ponownie, tak jak na małym rigu, pojawią się boty, tym razem więcej, trzeba je zabić, poczekać piętnaście minut, obronić całego riga, żeby nikt wam tu nie przypłynął i zgarnąć piętnastominutową skrzynkę. I w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało, trochę mi na pewno zajmie czasu z montowaniem tego, więc zostawcie łapkę, jak się tutorial przydał, tutorial dla osób w sumie świeżych w gierce, mam nadzieję, że będzie pomocny w jakimś stopniu. A ja się z wami bardzo serdecznie żegnam. No i tyle. Trzymajcie się. Cześć.
Who do the shit that I